Cześć, z tej strony Asia z Needle Twiddle. Witam Cię serdecznie w moim małym poradniku dotyczącym haftowania. Dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać przeplatankę. Aby wykonać przeplatankę, szykujemy sobie dwie nici. Przygotowałam nici w pokrewnych kolorach, żeby Wam pokazać, jak to wychodzi na zieleni. I teraz będziemy wykonywać przeplatankę na fastrydze. Wbijamy się od spodu i wykonujemy fastrygę. Zresztą już taki odcinek nawet o fastrydze był. Oczywiście przeplatanka może być wykonana na tym samym kolorze muliny. Ja wykorzystuję dwa kolory, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Odstępy między moimi kreskami są równe i wtedy najlepiej wychodzi przeplatanka, kiedy te odstępy są równe. W tym miejscu kończymy i szykujemy drugą nitkę. Ja akurat tutaj haftuję podwójną nitką muliny i wbijamy się na początku naszego ściegu w tym miejscu. Decydujemy się na jedną stronę, albo prawą, albo lewą, od której będziemy zaczynać. I przechodzimy pod spodem pierwszej kreski. Następnie znowu przechodzimy pod spodem, tym razem drugiej kreski. I kolejny raz powtarzamy tę czynność aż do końca. Wychodzi taki wężyk, przeplatanka.
Można ją wykorzystać haftując na przykład łodygi kwiatów. Wychodzi nam to w ten sposób. I kończymy wbijając się na końcu fastrygi. Tu, żeby było dobrze widać, to przytrzymam. O. Tak wygląda przeplatanka na fastrydze. Wariacji na temat przeplatanek jest sporo. Dla przykładu pokażę Wam jeszcze, jaki efekt osiągniemy, jeśli weźmiemy dwa różne kolory mulin i dwie różne jej grubości. Tutaj mam akurat trzy nitki złączone i wykonujemy fastrygę. Teraz wykonam ją od ręki, a następnie szykuję jedną tylko nitkę w innym kolorze, tym razem w różu. Wbijam się od spodu, blisko mojej fastrygi i ponownie przechodzę pod spodem za każdym razem w ten sam sposób. Od jednej wybranej strony, na przykład od prawej. I jak widzicie, osiągamy nieco inny efekt, również przez to, że odstępy są tutaj trochę większe i grubość również jest różna. Tym razem osiągnęliśmy taki efekt, ale może spróbujmy jeszcze jeden sposób. Kolejnym pomysłem na wykorzystanie przeplatanki jest przeplatanka w dwóch różnych kierunkach. Tym razem szykujemy trzy różne kolory nici. Zaczynamy od wykonania fastrygi.
Następnie szykujemy drugi kolor. Wbijamy się na początku ściegu i przechodzimy ponownie, tak jak wcześniej, w jedną stronę wybraną. Szykujemy drugi kolor. Wbijamy się ponownie na początku naszego ściegu i tym razem będziemy przechodzić w drugą stronę, czyli nie w prawo, tylko w lewo pod naszą fastrygą. Łatwiej nam będzie, jeśli wykorzystamy trzy różne kolory, a nie jeden taki sam, dlatego że wtedy nie będzie nam się myliło, gdzie mamy przechodzić igłą. Kolejna wariacja na temat tego ściegu to kiedy ściegi przed igłą, czyli fastrygi dwie, będą się mijać. Wykonujemy obie fastrygi. Szykujemy teraz inny kolor.
Wbijamy się równolegle do naszej pierwszej fastrygi i przechodzimy tak, uwaga, do przodu pod naszą pierwszą kreską.
I cofamy się. Przechodzimy pod drugą kreską.
I cofamy się. Przechodzimy pod pierwszą kreską drugiej fastrygi. I znowu idziemy do przodu, przechodzimy pod tą kreską i cofamy się. Przechodzimy tu. I znów do przodu, wykonujemy takiego wężyka i cofamy się tutaj. Znów do przodu i cofamy się. I tak do końca. Do przodu i cofamy, do przodu i cofamy. Można sobie ułatwić i na przykład przejść od razu pod dwoma kreskami i tu podobnie. W ten sposób. To oczywiście tylko niektóre z wariacji na temat przeplatanek. Jest ich dużo więcej.
Pokażę Wam jeszcze, jaki efekt można osiągnąć przy dwóch równoległych fastrygach.
I do przodu i do tyłu. I możemy zakończyć tak, jak zaczęliśmy, jedną w przód. Osiągamy taki efekt. Bardzo ozdobny ścieg. Tak wygląda przeplatanka na 4 różne sposoby. Tutaj akurat robiliśmy ją na ściegu przed igłą, czyli na fastrydze. Można też oczywiście wykonać przeplatankę na przykład stębnówce. W zasadzie to eksperymentować można na wiele, naprawdę na wiele różnych sposobów. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku mojego małego poradnika dotyczącego haftowania. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i obserwuj mnie na Instagramie i Facebooku, bo tam pojawiam się praktycznie codziennie. No i cóż, do zobaczenia!